Mamy brzeczkę nastawną. Brzeczka jest przednia, została schłodzona do 23 stopni Celsjusza na plusie. Mam ją tutaj w naszej kadzi warzelniczej. I teraz nastąpiła wiekopomna chwila zadania drożdży. Wcześniej, jak już Wam mówiłem, przepraszam, że się odwracam plecami. W obawie przed skażeniem mam taką ciecz, którą to wysmaruję opakowanie, żeby uniknąć zakażenia tych drożdży. Ja już Wam pokazywałem, że o, tu nabrałem tyle. Jest taki ząbek, którym po prostu to wszystko otworzę i pokażę Wam, co w środku jest. Ale żeby drożdże dobrze pracowały, trzeba brzeczkę napowietrzyć. Ja do tego momentu używałem czegoś takiego, czyli takiej typowej pompki akwariowej z dwoma wylotami, do których podłączałem dwa wężyki, a do tych wężyków kamienie akwarystyczne i one tam sobie napowietrzały. W pewnym momencie zauważyłem, że to nie przynosi dobrych efektów, bo brzeczka, piwo, w piwie były nuty skażenia. Takich kamieni, no wybaczcie mi, niczym nie umyjecie, a zanurzyć je w spirytusie, żeby tam popracowały, to za droga impreza. Doszedłem do wniosku, że można brzeczkę napowietrzyć, bo jak wiecie, powietrze będzie bardzo potrzebne oprócz cukru, który znajduje się w brzeczce, drożdżom. One muszą mieć powietrze. Chcemy stworzyć im jak najbardziej przyjazne, pozytywne środowisko, w którym poczują się jak super, jak w domu, no i będą przerabiać nasz cukier na alkohol. Wobec tego, aha, może jeszcze zmierzę, ile jest tuż przed zadaniem plato. Nakładamy tutaj na szkiełko pomiarowe brzeczkę nastawną 10,5. Pięknie, 10,5 plato. 10,5 plato. Nie mogę Wam tego pokazać, ponieważ no patrzę się jak w lornetkę i no nic tutaj, jak widzicie. A może coś zobaczycie? Moment. No byłbym w szoku. Tam jest taka skala. Zabarwia się to na niebiesko. Tak próbuję jakiś moment wychwycić. Nie wiem, co tam widać.
O, macie, patrzcie. Tam jest 5 i macie 10. Rewelacja, po raz pierwszy mi się udało coś takiego wychwycić. Macie Brix ISG stopnie, skala jest od 0. 10, 20, 25 i tam w górę 30. Jak widzicie, pomiar polega na załamaniu światła, a więc to, co jest załamane na niebiesko, pokazuje nam wynik 10 plato. 10 plato, proszę. Tak nam wyszło. Nie jestem gołosłowny. Chyba to jest pierwszy moment, kiedy pokazuje się właśnie pomiar refraktometrem. I tam w górę tu się skala kończy. Świetna sprawa, świetna kamera, jak widać ostrzy we wszystkich warunkach. To jest pomiar. A więc nie ma sensu już rozwadniać wodą. Jak widzicie, to jest takie prawdziwe 10. Spróbuję przybliżyć. Nie wiem, czy to będzie już widoczne niestety. Ale macie dziesiąteczkę. Chyba widzicie. Widać, tak? Pół chyba źle spojrzałem, nie widziałem pół. Próbuję naostrzyć refraktometrem. Jest 10 plato. Dobra, tyle chwalenia się. Chcemy teraz tą brzeczkę napowietrzyć. 10 to i tak jesteśmy w stylu, prawda? Chcemy tą brzeczkę napowietrzyć. Ja teraz pokażę Wam, jak ja to robię. Mam przygotowane wiadro, wymyte. Oj, całe szczęście, że nie tyle, co trzeba. I teraz robię tak. Po prostu wlewam to. Napowietrzam z chmielem. Nie przejmuję się chmielinami. I tak kilka razy do skutku będę sobie wlewał. I w ten sposób naturalnymi metodami po prostu napowietrzam brzeczkę. Proszę. Wyszło mi 18 litrów, ale myślę, że to jest kwestia napowietrzenia i to gdzieś tam skoczy mi na 19 w momencie fermentacji, aczkolwiek potem zrobi się jakiś litr osadu, więc tu jest najwięcej brudzenia, tak? No ale co zrobić?
Proszę. Mamy napowietrzoną brzeczkę w sposób bardzo poważny. Spróbuję Wam to pokazać. Proszę. Pięknie, prawda? Tak to wygląda. I teraz tak. Podnosimy kamerę. Niestety ręcznie. Korbą tak zwaną. Korbą. Dobra. Teraz tak. Otwieramy drożdże i je po prostu zalejemy do brzeczki. Jak już wiecie, wymyłem to z tej strony. Otworzyłem. Rozlega się świetny zapach. Nie wiem, czy zobaczycie, co tu jest w środku.